Kochani, ludzie często się zastanawiają, dlaczego człowiek uzależniony nie może przestać pić. Tak jak tych troje ludzi tam stoi, trzy dziewczyny, i jedna z nich jest uzależniona i nie może przestać pić. Dlaczego? Dlatego, ponieważ picie sprawia jej przyjemność i daje jej ulgę. Alkohol niektórym ludziom pomaga na ich wady charakteru, na ich niepohamowane instynkty, na ich żądze. Alkohol pomaga. Ja byłbym pił dalej, gdyby mi alkohol pomagał, ale niestety przyszedł moment, że bardziej mi zaczynał szkodzić niż pomagać.